Z Polski. Halo, halo, z kim ro... No, nie, no, no, no. No to nie, no to jakby, no to trudno, no to ja bym... Myślałem, że fajnie, ale widocznie... Dobra, to sobie polecę na wolno, co wy na to? A nie, znowu ktoś dzwoni. Dobra, git, już można odbierać. Halo, halo, z kim rozmawiam?
Halo? Czy ja to, czy słyszę Karola?
E, dobry wieczór. Wojewódzka Komenda Policji, starszy aspirant Karol Paciorek. Czy rozmawiam z... Um,
Z
z...
Maciejem z Wielkopolski <laughs> rozmawiasz.
Z Maciejem...
O. <laughs>
Właśnie, właśnie, czy ja rozmawiam z Maciejem z Wielkopolski?
No chyba tak się zgadza i ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, właśnie, panie Macieju, my pana szukaliśmy.
Co, co, nas, co zrobiłem, pan, panie komisarzu?
A, panie nadaspirancie, szukaliśmy pana cały tydzień. Mamy bardzo poważną sytuację tutaj. Musi pan, musi pan, musi pan przyjechać i zdać swój motocykl, albowiem nie jest pan zdatny teraz do używania motocyklu.
O. No nie wiem, on daje wniosek i pan wysunął.
<laughs> Czyżbyś nie miał, Maćku, motocyklu?
Ja nie, ja, ja osobiście, no nie mam technicznie, mam jakiegoś tam starego Marka, ale szwagier ma.
A, czyli jednak nie tak dawno, nie, nie tak daleko. Udało się na całe szczęście trafić, to ja się cieszę. Bo to jest zawsze takie, wiesz, problematyczne bardzo, czy się uda z takim, z takim tekstem wbić.
Tak, tak. No ja, ja, ja bardziej jestem akurat samochodziarzem.
Okej.
Samochodziarą jestem.
Ale jesteś ten? Jesteś, jesteś fanem motoryzacji, czy też używasz samochodu do przemieszczania się z punktu A do B?
Oba naraz. W sensie lubię auta, yy, ale nie jestem tak, że czy nie jestem ultra w autach, ale lubię sobie pojeździć. Nawet tak sobie czasami mam ochotę bez celu tak wsiąść w auto i się pobijać. I to nawet nie jest jakieś super auto, to jest Fiat Albea z dwa tysiące drugiego roku, ale i tak lubię nim jeździć.
No ale wiesz, jeżeli Fiat jeździ do tej pory, ale swój to się liczy.
Ale swój, ale swój, ale swój.
Oczywiście, że tak. A plus jak jeździ do tej pory...
I pierwszy właściciel. I pierwszy właściciel, tak, ta, właśnie to jest z dwa tysiące drugiego roku, dlatego kupiony przez mojego tatę, dlatego, że się urodziłem i w Sejczem to było się ciężko zmieścić.
Naprawdę? <laughs> Napra- I teraz ty masz to auto?
Tak, teraz ja mam to auto.
O Boże!
Też właśnie z sentymentem mamy to auto. I ka- każda wgniotka jest znana przez tatę.
Jezu, jak pięknie. A, no to wiadomo, to jest w ogóle klasyk. A powiedz jeszcze, uczyłeś się na tym Fiacie do egzaminu na prawo jazdy?
Troszeczkę tam parę razy tata wziął na, na wsi czy tam w, w polu, ale byłem zbyt zas, zasrany za, za kółkiem, żeby cokolwiek robić sensownego.
Okej.
Ja nie wiem, jakim, za, jakim cudem za pierwszym razem zdałem to prawko.
Okay. E, no za pierwszym?
Nawet, na, nawet, nawet instruktor był zdziwiony. Ja sam też byłem zdziwiony, to wszyscy byli zdziwieni.
<laughs> Wszyscy byli, wszyscy byli, ja byłem zdziwiony, instruktor był zdziwiony, przechodnie byli zdziwieni, jakiś pan, który nie zdał, też był zdziwiony, samochód był zdziwiony.
A, a egzaminator urwał rączkę.
Ale od czego?
O, o, od trzymania tak nad drzwiami tą.
<laughs> Ale w trakcie twojej jazdy?
Nie no. Moja teoria jest, dlaczego tak łatwo mi poszło, bo też nawet niedługo jeździłem na tym egzaminie, to dlatego, że to był ostatnia, ostatnia godzina w piątek i pamiętałem, że w ten dzień jakiś był ważny mecz Portugalia ktoś tam.
No. Okej.
Więc po prostu pewnie już piąteczek chciał mieć szybszy.
Ej, no to wiesz, wszystko jest możliwe, natomiast ja pamiętam, że jak był mój chyba drugi egzamin, to też miałem takie podejście, że byłem prawie na sam, samiutki koniec, że już byłem jednym z ostatnich klientów do egzaminatora i myślałem sobie, kurczę, właśnie to jest to, to jest to, może już na końcówkę to po prostu przepchnie, nie? Jak wiesz, po prostu pójdzie. Stary, przejechałem, Jezus, ja pojechałem tak źle na łuku, ja nie wiem, czy teraz, bo niedawno zdawałeś pewnie prawkę, jak rozumiem. Ja prze... nie wiem, no.
Ro... No w sumie, w sumie to będzie to już drugi, drugi rok w październiku, jak mam prawko.
A, a był łuk wtedy do zrobienia?
Na placyku nie, nie, nie był, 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 przepraszam, był, był, rzeczywiście był.
A, okej. Okej.
Z, z łukiem nie miałem problemu, z ruszaniem pod górkę nie miałem problemu. Miałem problem z tym, że wylosowałem co do sprawdzenia auta kierunkowskazy.
No.
Więc co sprytny Maciek zrobił?
Aha.
Włączył awaryjne.
Ty czekaj, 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 ja mam do, ja mam to, ja mam idealny ten, kurde, mam czy nie mam? Fuck, nie mam, kurde, nie mam. Myślałem, że mam taki idealny dźwięk bicia brawo. Ale nie, nie mam go jednak, szkoda, chciałem taki, wiesz, takie...
Tak. Ale, ale, ale można było, miało się jedną poprawkę, więc y, od razu zajarzyłem, o co chodziło.
Okej, ja strasznie przejechałem.
Nie można być zbyt sprytnym.
Ja straszliwie przejechałem po łuku tylnym kołem, tak, ba, tak wyjechałem, wiesz, po całe, nie? I koleś mnie zatrzymuje i już tak z tyłu widzę w, w lusterku, jak mi macha i mówi, dobra, chodź.
Mhm.
Nie, ja tak, nie, a to był mój drugi egzamin, tak wychodzę i tak, nie, na pewno nie najechałem, nie? A on mówi, no ale zobacz, i wychodzę <laughs> z auta, patrzę tam, wiesz, opona za linią, daleko, tak wiesz, daleko. I tak, kurde, on mówi, no, chciałbym.
No, no.
No ale za trzecim zdałem, także nie jest aż tak strasznie źle.
A, jejaj. No.
Mój drogi, mam propozyc- mam propozycję dla ciebie.
No.
Jesteś gotów, żeby ten, dołożyć jedną linijkę od siebie dorymowaną? Albo proponuję, żebyś, żebyś...
Ojej, o jest.
Ja zacznę, teraz ja zacznę, dobra? Będzie krótka i będzie prosta i chciałbym, żebyś ty dołożył jeden wers, który się będzie rymował, dobra?
O kurde, no. No dobra, czekaj, tylko wezmę łyk, łyk wo- skarb życia Muszyna.
Łyk, łyk, łyk wody, wiadomo, łyk wody zawsze. Czekaj, ja tutaj może jeszcze dam lekciutko tak ten bicik, zobaczymy, czy to będzie, czy, czy ty będziesz go dobrze słuchał, słyszał.
A tak właśnie się zastanawiałem, co wymyślić i nie, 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 nie spodziewałem się, że się dodzwonię. W sumie nie myśliłem, no.
No widzisz. Słyszysz beat?
Kurde. Nie.
Nie słyszysz bitu?
Niestety nie.
Okej, dobra, to w takim razie bez bitu, bo jeżeli ty go nie słyszysz, to bez sensu. Dobrze, to ja daję, to ja daję pierwsze zdanie, uwaga.
Dzwoni do mnie ziomek, co zdał prawko za pierwszym razem.
Na następnej imprezie nie wypijesz tym razem. To chyba, ja nie, zepsułem.
Mm, no, jeszcze raz spróbuj. To już było dobre.
Y.
Dzwoni do mnie ziomek, co zdał prawko za pierwszym razem.
Mm.
Jak spotkam go na drodze, nie będę szczędził z gazem. Niech tak będzie.
Właśnie też coś myślałem z gazem, tylko nie, tylko nie, a, słaby ze mnie raper.
Spoko. Spoko, jest w porządku, jest wszystko git. Mój drogi, twój numer zapisałem. Bardzo pięknie ci dziękuję za ten telefon.
Dobrze, tylko, tylko jeszcze a propos e, ostrej, że a propos gorącej szesnastki.
No? No?
Nie pytajcie o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły.
A, no tak. Dzięki pięknie za telefon. Trzymaj się, hej.
Dzięki. Hej.
E, moi drodzy, tutaj cały czas się rzeczy, rzeczy dzieją. Ten bicik sobie leci tak sympatycznie w tle.